Wrocław, Mosty Sikorskiego. Widok od strony placu Jana Pawła drugiego w kierunku y, ulicy Księcia Witolda. Nad brzegiem jednej z odnóg Odry nowe inwestycje, wyremontowane stare budynki, przebudowane zespoły budynków, w głębi most uniwersytecki i gmach główny Uniwersytetu Wrocławskiego. Na pniu drzewa ptak, duży ptak. Niestety nie potrafię z tej odległości rozpoznać. Przez wyremontowane torowisko znów jeżdżą tramwaje ozdobne, wykute w piaskowcu elementy ogrodzenia. Nad samym brzegiem urządzona przestrzeń do parkowania różnych wodnych statków, barek, motorówek, jachtów, a więc parkowisko rzeczne przygotowane do aktywnego wspomagania ruchu na płynącym w dole kanale Odry. Urządzono zejście po schodach prosto z chodnika w kierunku promenady spacerowej wzdłuż nowych budynków. Jest to również zejście na poziom brzegu i nabrzeża dla jednostek pływających. Odremontowany budynek, przebudowany, tworzy małą enklawę. W tej chwili jeszcze nie zagospodarowaną. Pomieszczenia do wynajęcia. Widać elementy starej zabudowy, urządzone oświetlenie, nasadzenia drzew i gotowa do przekazania właścicielom nowym, ewentualnie najemcom, przestrzeń nad brzegiem kanału Odry. Trwają końcowe prace wykończeniowe. Stare budynki wyremontowane, odnowione. Wjazd na posesję zabezpieczony. Naprzeciwko również nowy budynek po przeciwnej stronie ulicy. Na przed budynkiem wybudowane nowe budynki, aktualnie wyposażane i przygotowywane do przekazania nowym właścicielom lub najemcom. Dziękuję za uwagę.